Kliknął jak kupili człowieku.
Dobra, nie gramy.
Ja wie... Nie, dobra, nie, nie.
Teraz się skopałem, że to jest mój Zeus. Ja nie przypominam sobie, żebym kupił jakiegoś. O kurwa.
Kto by pomyślał?
What the fuck?
One bullet, one bullet, one bullet.
That's all he needs. That's all he needs.
Start recording emergency video.
Ja nie zrobię? Dobra. A to, skaczę tu, zjeżdżam, nie dos...
Start recording emergency video.
Fuck.
Daj go.
O Jezu!
Gruby. Daj kołacha, daj, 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 daj. Dzięki. Mhm. C S G O Skins to w pełni bezpieczna strona, na której możesz otworzyć różnorakie skrzynki za walutę na stronie, stoczyć bitwy z innymi graczami o realne skiny, otworzyć w pełni darmowe skrzynki, skorzystać z Exchangera, jak i brać udział w wielu eventach regularnie organizowanych na stronce. Z kodem STOPCS przy rejestracji otrzymasz darmowe dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
Najgorszy sracz w Szkocji.
В туалете бомба лежала, блядь.
Orange, where are you from?
From uh, Russia, my brother.
Ah, suka.
Ja pierdzielę.
O chuj z tobą. No tak.
Każda masturbacja jest grzechem, także no nawet jeśli wczoraj popełniło się grzech, to powinno się już dzisiaj pójść do spowiedzi, tak żeby cały czas mieć czyste serce. Bo
Możemy pogadać z J-Rockiem?
Jezus.
Oficjalny, down oficjalny.
O, nie.
Ale Mirek, ale tak, tak szczerze.
Ja pierdolę.
Widzisz tego, co ty robisz?
Do was jeszcze gadać. Tak s...
Ja pierdzielę, ja miałem trupy, dobrze ten drugi dostał.
Record video.
Jeśli rozważasz założenie firmy remontowo-budowlanej, to mam dla Ciebie pięć elementów, o których powinieneś pomyśleć.